Kazała mi kurypa za pustym się dać, kury jajka pogubiły, musiałem uciekać. Kury jajka pogubiły, musiałem uciekać.
No szybko przebiegnij. Zdjęcia przebiegnij pod scenę. O, tutaj zaraz koło tych niebieskich, za niebieską kurtką. Szybko, szybko. Ja trzeba będę machać. O, tu koło ciebie, tu, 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 tu.
Krzysiek, chcesz te?
Wody?
H dwa O.
Witam.
Fanów w całej Polsce. To jedna z najpopularniejszych i najbardziej rozpoznawalnych formacji disco polo. Autorzy niezapomnianych hitów takich jak Jesteś szalona czy Wolność. Znani z żywiołowych koncertów, niesamowitej energii i przebojów, które od lat rozgrzewają parkiety w Polsce i poza jej granicami. Przed Państwem legenda polskiej muzyki tanecznej, zespół z niezastąpionym Marcinem Millerem na czele. Przywitajmy ich gorącymi, gorącymi brawami i przygotujmy się na niezapomniany koncert pełen energii, emocji i największych hitów. Przed Państwem zespół Boys!
Lepiej nie można było.
Jesteś tylko dla niej, bujasz się Będziesz mocno dmuchał aż do rana. Potem cześć, a myśla spadaj, mała. I uwaga! A teraz łapy w górę i diabeł dibu daj. Publika dziś baluje i diabeł dibu daj. Bo tutaj nic nie boli i diabeł dibu daj. Się w tańcu nie pierdol i diabeł dibu daj. A teraz łapy w górę i diabeł dibu daj. Publika dziś baluje i diabeł dibu daj. Bo tutaj nic nie boli i diabeł dibu daj. Się w tańcu nie pierdol i diabeł dibu daj. Cały ten świat mamy do stracenia. Przypomnij mi, jak smakuje szczęście. Osusz me łzy, wypowiedz zaklęcie. Lećmy do gwiazd po nasze marzenia. Cały ten świat mamy do stracenia. Słodki malec. Kurde, słychać mnie czy nie? Bo ja nie wiem, ja coś mówię, a to nic nie słychać.
Będziesz wielki, tylko staraj się. Nie będziesz sam, bo inni cię znajdą. Nie musisz nawet ukrywać się. Wystarczy, że twe słowa znają. Nigdy nie poddawaj się. Spróbujemy? Wstawaj i walcz, to twoje dzieło. Wstawaj i walcz, o lepszy byt. Wstawaj i walcz, tak jak przystało. Wstawaj i walcz, wstawaj i walcz, to twoje dzieło. Wstawaj i walcz, o lepszy byt. Wstawaj i walcz, tak jak przystało. Wstawaj i walcz. Dlaczego jego wybrałaś, choć przecież nie kochałaś? Ty wciąż oszukiwałaś, więc teraz masz, czego chciałaś. On jest bogaty, a nie stać mnie by być tylko z tobą. Do nieba znam schody, mam duże dochody. Stać mnie by być tylko z tobą. Do nieba znam schody, mam duże dochody. Stać mnie by być tylko z tobą.
Wszyscy patrzą!
Przypomnij mi, jak smakuje szczęście. Osusz me łzy, wypowiedz zaklęcie. Lećmy do gwiazd po nasze marzenia. Cały ten świat mamy do stracenia.
No, rozkręcamy się, dobrze, dobrze.